Właśnie nie wiem, czy słyszycie, pada deszcz. Jutro idziemy do pracy. I chcemy wam opowiedzieć o pracy, w której spędziliśmy ponad trzy miesiące. Jaka to była praca?
Praca przy zbiorze i przerywce jabłek we Francji.
Tak jest. Zapraszamy.
Po dwadzieścia groszy, czterysta złotych.
Nagram.
Było takie kilo po dwadzieścia groszy.
Na skupie.
Patrzcie, właśnie dotarliśmy na miejsce, podpisaliśmy już e, wszystkie dokumenty. Tak to się prezentuje. Tu są nasze baraczki, pokoiki. Tam Bartek otwiera <laughs> zasłonkę. Słuchajcie, maksymalnie będzie tu mieszkało dwadzieścia osiem osób. Od groma. Widok mamy naprzeciwko taki. I sady dookoła, czyli chodzimy na piechotę.
Welcome my home.
Zaraz bateria się rozładuje, ale może jeszcze trochę starczy. Ogólnie jest bardzo czysto, to jest bardzo duży plus.
Tu było ładnie.
Yy, bo ta babka, z którą to wszystko ogarnialiśmy, naprawdę tutaj wszystkiego pilnuje. Ma spisane wszystkie szczotki, które są tutaj, zmiotki, szufelki. Tu jest okienko. Tu mają coś założyć. Bateria podłączona, podmieniona. Mamy biureczko, cztery kontakty, grzejniki.
Ten syf, co tutaj jest, to my już zrobiliśmy, bo teraz robimy przemeblowanie i ustawiamy po swojemu, ale naprawdę na początku było bardzo ładnie i czyściutko.
Nie ma aż takiego syfu. Jest czyściutka, po, czyściutka pościel, nowe materace.
Znaczy...
To jest fajne. Dwie szafy, takie szafeczki pod y, łóżkiem. Lustereczko, prysznic elegancko. Patrzcie, ręczniczek, wszystkie właśnie zmiotki, o których mówiłam.
Ale wszystko jest podpisane. B osiem, my jesteśmy B osiem, tak jak każdy ma PESEL, jest numerem, my teraz jesteśmy B osiem.
Kibelek. No, mamy taki pokój po prostu. <laughs> Wygląda to całkiem spoko. Fajnie, że mamy w pokoju łazienkę. Pewnie będzie słychać za ścianami, co kto gada. <laughs> Stołówka jest oddzielnie właśnie kuchnia. Nie można tutaj gotować w pokoju nic.
Teoretycznie.
Teoretycznie, nie można teoretycznie trzymać jedzenia, ale wiecie.
Teoretycznie.
I stołówkę pokażemy przy okazji. Jest ogromna. Jest tam dziewięć lodówek, pięć mikrofali, <laughs> czujnik dymu.
Czujnik dymu. Teraz dopiero zauważyłem.
No, pakujemy się, znaczy rozpakowujemy się. <laughs> Dobra. Czyli tak. Tam za rogiem są te baraczki nasze, gdzie mieszkamy. Patrzcie, tu jest, tu są pola, które ciągną się aż po horyzont. Z tamtej strony tak samo. Mnóstwo, mnóstwo pól. I tu jest wejście na stołówkę. Korzystamy z niej my i jeszcze tacy Francuzi, tu, co tutaj pracują. Dwie pralki. My już sobie robimy pranko. Umywalki, toaletki.
Ogromna stołówka z wielkim telewizorem. I tak, tu są szafeczki, w których można sobie chować jakieś zapasy, jakieś jedzonko. Tutaj ludzie trzymają. Tak jak mówiłam, pięć mikrofalówek. <laughs> dziewięć lodówek. Tu, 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 tu. O, Bartosz.
Pięć lodówek.
Bartosz. Obiera ziemniaczki, gotujemy sobie. Patrzcie, ile kuchenek. Wszystko hurtowo. No i fajnie, bo na przykład mamy do dyspozycji mnóstwo garnków, mnóstwo sztućcy, cie-,
Sztućców.
ciepła woda. Ogólnie tutaj wszystko jest elegancko, jest czyściutko i nawet jest taki regulamin. Słuchajcie, patrzcie. Regulamin, co można robić, a czego nie. Nie przechowywać żywności w pokojach, nie gotować w pokojach i tak dalej, i tak dalej. I jest segregacja śmieci też, która jest podobno bardzo ważna. To.
No to jest głupie. Segregować śmieci, zaraz przyjedzie śmieciarka i wszystko do jednego kontenera wrzuci. I tyle. Mi najbardziej się podoba ten kran. Patrz, dajesz tak, odkręcasz sobie wodę, zimna. I teraz.
<laughs>
To jest fajne.
Nie widziałam tego jeszcze.
Nie widziałeś?
Pokaż. O.
No zepsułem.
<laughs>
<laughs> Ale fajnie, tak przemysłowo. Gotujemy, ubieramy ziemniaczki. trzydzieści kilo ziemniaczków dla wszystkich na obiadek.
Przed chwilą byli yy, na przerwie. Przerwa jest godzinę. Yy, krótka, bo krótka, ale tak jak widzieliście, nawet tu wszędzie z okien widać sady. Więc idzie się piechotką tutaj do, do kuchni, do pokojów i się chwilkę odpoczywa. I ma być po osiem godzin praca, zobaczymy.
Teoretycznie. Dodam, że koniec końców nie pracowaliśmy po osiem godzin, a z reguły po siedem. Od siódmej do dwunastej, od trzynastej do piętnastej. Później, gdy przeskoczyliśmy na platformę, co dowiecie się w dalszej części filmu, pracowaliśmy już po osiem godzin do godziny szesnastej.
Dzisiaj jest trzeci dzień naszej pracy i póki co nasza praca polega na tym, że obrywamy małe jabłuszka Lub tak jak na przykład mamy trzy jabłka, to zostawiamy maksymalnie dwa. I one są dosyć wysokie. My trafiliśmy na grupę z takich młodych Francuzów. Prawdopodobnie to są dzieciaki jakieś ze szkoły. I obrywamy do poziomu głowy, nawet trochę niżej. A reszta jeździ na takich platformach. Robią to samo, tylko że są na jeżdżącej platformie.
Na skupie.
No, no, biorę te na
Dojazd do pracy mieliśmy zapewniony i była to praca na godzinę.
Na godzinę zarabialiśmy dziesięć przecinek zero trzy euro brutto. I na przerywaniu jabłek, przerywce tak zwanej, spędziliśmy miesiąc czasu, bo później praca się skończyła, chociaż nam pani, z którą załatwialiśmy wszystko, mówiła, że praca będzie jeszcze do zbiorów i, po, i, i zbiory całe będą i po zbiorach.
Lato zimne piwo!
Perfecto! No piwo.
Lato zimne piwo!
Per...
Lato zimne piwo!
Lato zimne piwo!
Lato zimne piwo, no!
Perfecto, gracias.
Po przerywce z zapoznanym Michałem, którego serdecznie pozdrawiamy, pojechaliśmy do Andory. dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć kilometrów nad poziomem morza. <laughs>
Jakbym tu mógł, to bym tu przenocował.
Michał, zwycięstwo. Zwycięstwo. I z Andory pojechaliśmy jeszcze na dwanaście dni do pracy pod Lyon. Szefie to praca na akord.
<laughs>
Więc daję, daję. Ile zbierzesz, tyle zarobisz. Szybko, szybko, szybko. Pracowaliśmy tam tylko dwanaście dni, aby przyjechać z powrotem tutaj na zbiory, bo było dobrze, więc czemu by nie wrócić. Ania, jak morale? Słuchajcie, ta miejscowość San Nazario jest strasznie brzydka. Tu nic nie ma, jedyne co fajne to jest to. Ten e, fort, port. Nie wiem jak to nazwać dokładnie. Eee, znaczy ładne, nawet to nie jest ładne, tylko fajne. <laughs> I zrobiliśmy zakupy i idziemy do pracy, tylko że mamy tyle tego, to takie ciężkie wszystko jest. Zobaczcie na mój plecak, jaki olbrzym.
Testujemy plecaki.
Testujemy plecaki, tak.
Czy wytrzymają?
I no cóż, taki nasz los. <laughs> Trzeba to dźwigać. Musimy dojechać do Nantes. Dojść na pociąg w sumie musimy tylko. A tak to dojedziemy do Nantes i już yy, tylko czekamy, aż przyjadą wszyscy.
trzydzieści dwie osoby z Polski.
trzydzieści dwie osoby z Polski busami przywiozą.
Cztery busy będą jechać.
Tak więc zbiory zaczęliśmy od pierwszego września do ósmego listopada. I tu wyróżniamy gatunki jabłek, które zbieraliśmy. Oczywiście było ich więcej, jednak my ich nie zbieraliśmy. Gala, Grania, Kanada, Pat de Lou, Braeburn, Golden i Bershard. Dwa ostatnie były delikatnym jabłkiem, trzeba było uważać, aby nie odcisnąć na nich palców lub ich, lub ich nie obić. Dodatkowo zbieraliśmy jeszcze gruszki. Za brak ogonka, drewienka przy ogonku, liście, obicie, zły kolor jabłka przy czerwonych, dziury w jabłkach i parę innych dostawało się punkty ujemne. Każdy paloks, skrzynka, do której zbieraliśmy jabłka, metr dwadzieścia na metr dwadzieścia na metr wysoki, zależnie od zbieranego jabłka lub gruszki, ważył od trzystu do czterystu kilogramów. Przyjmijmy średnią, że ważył trzysta pięćdziesiąt kilogramów.
Patrzcie, to są na przykład gruszki bio. I je się strasznie ciężko zbiera, bo idąc od tamtąd, od początku, uzbiera się jedna i pół takiej skrzyneczki. Jest ich bardzo mało na drzewie. I gruszki są strasznie ciężkie w porównaniu do jabłek.
Każdy paloks, który miał powyżej sześćdziesięciu dziewięciu punktów, był zabierany i za niego nie było płacone. Za trzy paloksy pod, pod rząd powyżej sześćdziesięciu punktów zabierali jeden. Praca na akord, jednak gdy zbierałeś poniżej czterech paloksów dziennie, było płatne na godzinę. Tak samo dziesięć euro przecinek zero trzy centa eurocenta godzinowo. Norma była trzy i jedna trzecia paloksa. Każdy, kto z reguły zbiera mniej, zostaje wyrzucony z pracy podczas normalnego sezonu. Ten sezon był wyjątkowy, ze względu, że były małe jabłka i tego nie robili, bo by musieli wyrzucić połowę ludzi z pracy. Czasem oddawaliśmy dwa, a czasem jeden paloks dziennie. Ale z reguły trzy, czasem cztery, nawet pięć mi się udało oddać. <laughs> Dobrze, teraz podam w skrócie resztę cennych informacji. E, Paloks przedstawiał wam traktorzysta, żebyście nie biegali daleko. Prawdę mówiąc, często się opóźniali i musieliśmy nosić te skrzynki całe zapakowane jabłkami po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt metrów, a czasem i jeszcze do kolejnego rządka, bo traktorzysta nie przyjeżdżał. Praca odbywała się niezależnie od pogody. Mieliśmy raz sytuację, jak e, przyszła burza, widzieliśmy tylko, jak traktorzysta ucieka do e, pomieszczenia. <laughs> Nas zostawili, kazali zbierać. Jak skończyła się burza, przyjechał traktorzysta, powiedział, że jak pioruny przeszły, no to mamy dalej pracować.
Dodając tutaj a propos tej pogody, plusem było to, że dostaliśmy deszczaki, górę, spodnie i gumaki za darmo od firmy, w sensie wypożyczenie. Pracowaliśmy od poniedziałku do piątku, po osiem godzin od poniedziałku do czwartku, a w piątek pracowaliśmy do skończenia Paloksa. Aby Paloks nie stał w weekend, e, zależnie jak skończyłeś, tak kończyłeś pracę. Od czternastej do siedemnastej mogłeś skończyć. Na miejscu zamieszkania miało być Wi-Fi. Często go nie było, a jak było, to było tak słabe, że nie dało rady z niego korzystać. Zasięgu w telefonie też nie było. Ludzie wychodzili z tych baraków, szli na górkę, żeby porozmawiać z kimś w domu w Polsce. Na zbiory trzeba było mieć własny dojazd. My akurat dogadaliśmy się jedno, z jedną z par i dorzucaliśmy im się na paliwo i dojeżdżaliśmy w czwórkę samochodem. Zaliczki były co dwa tygodnie. Tu jest plus, bo zaliczki były co dwa tygodnie i po dwieście euro. Dodam jeszcze, jakie dokumenty są potrzebne w pracy we Francji. A jest to e, dowód, ubezpieczenie ważne, akt urodzenia, tak bez aktu nie da rady pracować we Francji, plus opcjonalnie prawo jazdy, jeżeli ktoś chce, żebyście byli kierowcami. Tutaj prawo jazdy było mile widziane, ale dużo bardziej był mile widziany samochód. Ja miałem prawo jazdy, Ania miała prawo jazdy, nie jeździliśmy samochodem, ale lepiej patrzyli na ludzi, którzy przyjeżdżali samochodem, bo mogli wtedy dojeżdżać samemu na pole, a na pole czasami bywało tak, że ludzie dojeżdżali piętnaście kilometrów dziennie w jedną stronę.
Tam mamy naszą owieczkę, którą karmimy jabłkami.
Idziemy do niej zobaczyć szybko. Trzymaj. Smacznego. A się boi, bo tutaj są obok mieszkania, w sensie baraki. I ludzie ją źle traktują. Są niemili bardzo dla niej.
Dobrze, reasumując, myślę, że praca jak najbardziej na plus, dało radę przeżyć te wszystkie niedogodności. Eee, byli ludzie w porządku i nie w porządku, ale to tak wszędzie. Myślę, że do takich firm, które, w których pracujesz po tyle godzin, tak jak w Polsce w, no, w normalnym systemie po osiem godzin, można przyjechać do takiej pracy, zarobić, odłożyć, nie wydając kupę kasy. Oczywiście we Francji można odłożyć, zarobić. E, trzeba też brać pod uwagę to, że mieszkanie tutaj przykładowo było płatne sto pięćdziesiąt euro miesięcznie, co wychodzi pięć euro dziennie na osobę, na dwójkę już dycha. Pewnego razu przyjechała taka mama z synem tutaj do pracy. Za mieszkanie płacili sto pięćdziesiąt euro od osoby, trzysta euro. Za... Musieli wynająć samochód, e, za co płacili sto euro od osoby. To już jest e, pięćset euro. Plus musieli jeszcze opłacić paliwo do dojazdu do pracy, co im wychodzi powiedzmy jakieś sześćset euro. sześćset euro miesięcznie musieli we dwójkę wydawać, e, łącznie razem, we dwójkę musieli wydawać na to, żeby móc pracować, co jest olbrzymimi pieniędzmi. I jakby mi ktoś powiedział, że ma wypożyczyć, wypożyczyć sobie samochód z wypożyczalni, raczej bym poszukał innej pracy i pojechał gdzieś dalej. Kolorowo nie było, ale też nie było tragedii, więc yy, są tutaj ludzie, którzy wracają przez kupę lat i, i nie narzekają, im się to podoba. Myślę, że jest to do zaakceptowania. Dzięki za uwagę, niedługo pojawi się film z Andory. No i do zobaczenia, cześć!